Pokaż mi, które śpiewamy.
A to nie śpiewamy tego wszystkiego.
Jak całą? Przecież tych kartek jest pierdyliard.
It's a lot? Okay.
Ej, my to śpiewamy, Kap, słuchaj.
Ale ja już to słuchałem, o to chodzi, że właśnie teraz posłuchać z tekstem.
Możecie nam pomóc śpiewać.
Are rocking around the Christmas tree at the Christmas party hall. Oh, but you put the worst text for us.
No. Wiesz, kurwa, ładnie dzisiaj wyglądam, fryzurę zrobiłem.
Co?
Chyba przystojny jesteś, szczerze.
No jestem, co ci powiem.
Jest okej?
No nie, no skąd ja mogę wiedzieć?
39 lat ma gościu.
A, spoko.
Możemy już jechać?
Holiday.
A kiedy to się zaczyna?
A to jakby to zaśpiewać? Bars? Bars?
Later with some pumpkin pie.
Pie.
Pie, no dlatego uczę się, ja nie mam takiego angielskiego jak ty.
To jest ta liczba.
Tak, very
Very funny. Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Uuu, można troszkę ciszej? Dzięki. Można się wypisać. La, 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 la. Loud, loud, loud.
Loud, loud. Pavarotti.
Pavarotti.
Chyba o mnie mówi.
You will get a sentimental feeling when you hear voice singing.
Okulary mi parują przez ten nos.
Daj nam ostatnią szansę, jeżeli teraz nam nie wyjdzie, to damy tamto.
Ej.
To było to on mnie natchnął.
Wow!
Nie.
Wow!
Jakiś dramat.
Wolno, wolno, a na końcu szybko.
Od razu, dawaj. Ja pociągnę, to ty ruszaj ustami.
O, to mam opanowane.
A muzyczkę? Jakiś podkład dostaniemy?
Jest dobrze, mam prawą, bo ja na lewo to nie lubię skręcać w ogóle. Auto mi skręca tylko w prawo, nie wiem dlaczego.
Ready?
Mordo, ty to musisz pociągnąć, bo ty to ładnie śpiewasz, a chłopaki tak nie śpiewają.
Jezu, money time, jedziemy.
Ale czekaj.
Już poszło.
Znaczy zaraz, no bo to tutaj musiałem odchrząknąć.
O wow. A miało być szybko i bezboleśnie.
No dobra, ale ja zaśpiewałem dobrze, no to może ty jest tylko dogra.
On się patrzy na niego? Nie. Dawid.
Jest zajebiście.
Wow!
Czy my to nagraliśmy już?
No już nic nie zrobimy, nie?
Jest top!
Brawo!